Czy warto jeść miód? Jakie właściwości posiada miód? To, czy warto jeść miód, może nam się wydawać takie pytanie dziwne. Nie ma wiele produktów, które by były tak promowane, tak uważane za bardzo zdrowe, jak jest właśnie w przypadku miodu. Ale sprawdźmy to krok po kroku, jakie właściwości posiada miód i podsumujemy i będziemy wiedzieć, czy warto go jeść. Zaczniemy od tego, co zawiera, czyli bardzo duża ilość mikroelementów, potas, magnez, chlor, fosfor i kilka innych. Do tego witamina A, witaminy z grupy B, witamina C, kwas foliowy oraz cała masa enzymów, które posiadają takie bardzo dobre właściwości, jeśli chodzi o nasze zdrowie, bardzo dobrze po prostu wpływają na nasz organizm. Acetylocholina z miodu pomaga chronić nasze serce, obniża poziom cholest- ciśnienia krwi, przepraszam, do tego ogranicza ryzyko wystąpienia miażdżycy. To właśnie ta substancja pomaga, dzięki niej miód jest w stanie wspomagać pracę naszego serca i pracę całego naszego układu krwionośnego. Miód to też właściwości antybakteryjne i przeciwwirusowe. Jest to bardzo często podkreślane, jeśli chodzi o na przykład walkę z próchnicą. Jest to też, te właściwości są często podkreślane przedtem, można powiedzieć, przedtem rany, skaleczenia smarowane miodem, żeby po prostu to się w łatwiejszy sposób mogło zagoić i żeby nie sprawiało później problemów. Ta właś-, te właściwości antybakteryjne, przeciwwirusowe mają też znaczenie, kiedy jemy ten miód. Wówczas te właściwości oddziaływują w, naszych, w naszym układzie pokarmowym właśnie w taki sposób i też chronią go przed niektórymi dolegliwościami. Miód to też uspokojenie, poprawienie naszego nastroju, dobry wpływ na nasz układ pokarmowy. I nie chodzi tu o to tylko, że jest słodki, jest bardzo smaczny, ale również ten skład, jaki jest w miodzie, pozwala naszemu układu, układowi nerwowemu um, lepiej pracować. Ten nasz nastrój też się poprawia dzięki właśnie zawartym w miodzie substancjom. Dzięki lekkiemu działaniu moczopędnemu miód to też dobre właściwości, jeśli chodzi o choroby nerek, czy też przy chorobach układu moczowego. Te choroby są bardzo ciężkie, w znaczeniu bardzo dokuczliwe i miód dzięki swoim właściwościom właśnie moczopędnym pozwala na lepsze chronienie nas przed takimi zagrożeniami, a jeśli już te zagrożenia występują, to nam pomaga sobie w łatwiejszy sposób z nimi radzić.
Dobrze działa na problemy żołądkowe. Do tego może pomagać przy wrzodach żołądka oraz przy wrzodach dwunastnicy. To właśnie to wspomniane też działanie antybakteryjne i przeciwwirusowe, ale także inne oddziaływania zawartych substancji w miodzie, tych enzymów, to też lepsze działanie, efektywniejsze, skuteczniejsze działanie naszego układu pokarmowego w ten sposób, żeby po prostu ten układ pokarmowy mógł lepiej, skuteczniej działać. Miód to też oczywiście świetne działanie przy przeziębieniach, przy grypie, łagodzenie problemów z bólem gardła. To jest takie coś oczywistego, ale pamiętajmy, że miód naprawdę w tej materii świetnie się sprawdza i pomaga naszemu gardłu, całemu naszemu ciału nie tylko zdobyć większą odporność, to wynika właśnie dzięki tym enzymom i dzięki tym zawartym na przykład witaminie C, kwas foliowy, to pomaga naszemu organizmowi zwiększyć odporność, ale również wspomaga przy radzeniu sobie z, właśnie z chorobą, kiedy już nas ogarnie. Czy to chronić nasze gardło, czy też przeciwdziałać zagrożeniom wynikającym z grypy, przeziębienia. Kolejną właściwością miodu jest oczywiście to, że no, co wynika, co możemy właściwie zaobserwować w ilości kosmetyków, czy to szamponów, kremów, maści, toników z zawartym miodem, to też nasza skóra, nasze włosy nawilża, poprawia jakość skóry, poprawia naszą cerę. Po prostu to oddziaływanie to również świetny wpływ na naszą skórę. Czyli, i to chociaż nie są wszystkie wymienione właściwości miodu, to już nawet te wymienione właściwości pozwalają w łatwy sposób odpowiedzieć na pytanie, czy warto jeść miód? Oczywiście jak najbardziej, tylko pamiętajmy, żeby to robić we właściwy sposób, we właściwej ilości i żeby był to miód odpowiedniej jakości. To, w jaki sposób można najlepiej spożywać ten miód, w tym tygodniu pojawi się na tym kanale, jak jeść, jak zdrowo jeść i stosować miód. To zapraszam już teraz na ten film, na ten materiał. Ale pamiętajmy, jak najbardziej, jeśli jesteśmy pewni jakości miodu, jak najbardziej należy, powinniśmy zacząć stosować miód, tak żeby po prostu te wszystkie wymienione właściwości, a także sporo innych, o których nie wspominałem, pomagały czy to leczyć jakieś choroby, czy też pomagały naszemu organizmowi jak najdłużej zachować zdrowie i wspomagały nasz organizm tak, żeby pracował jak najlepiej i jak najdłużej, tak jak trzeba. Dziękuję za uwagę, dziękuję za oceny, za komentarze, zapraszam do zasubskrybowania, do linków zamieszczonych w opisie. Poleć, opublikuj, pokaż znajomym. Każda Twoja aktywność jest ważna dla rozwoju tego kanału. Dziękuję za uwagę.